Cześć! Z tej strony Krystyna Marczak i słuchasz podcastu Spokojnym Rodzicem Być. Dzisiaj w dwudziestym trzecim odcinku chciałam Tobie powiedzieć o tym, jak zdobyć lub jak odbudować zaufanie dziecka do nas. Bo w poprzednim odcinku mówiłam, że kiedy dziecko kłamie, to zaufanie już zostało nadwyrężone, to zost- to zaufanie zostało gdzieś tam zachwiane i teraz chciałam właśnie powiedzieć, jak to zaufanie odbudować. I pierwszą taką rzeczą, którą warto zrobić, to zapewnić dziecko, że jego potrzeby, które ono tak mocno trzyma i tak mocno po prostu chce zaspokoić, czyli te podstawowe potrzeby bezpieczeństwa, akceptacji, przynależności, bezwarunkowej miłości, one zostaną nienaruszone, one zostaną zaspokojone. I warto zapewnić dziecko, że cokolwiek się zdarzy, cokolwiek ono nam nie powie, to jesteśmy po jego stronie, to jesteśmy z nim i będziemy je wspierać. Czyli cokolwiek by dziecko nie zrobiło, nie jesteśmy w stanie przestać je kochać. Jeżeli dziecko coś takiego usłyszy, takie zapewnienia od nas, ono jest w stanie się otworzyć. Ono będzie chciało, będzie mogło, będzie czuło się bezpiecznie, żeby podjąć ten dialog i żeby nam opowiedzieć, co się wydarzyło i jaka jest tak naprawdę prawda. I kiedy dziecko już się otworzy, to kolejnym krokiem jest to, żeby dziecko wysłuchać, żeby dziecko zrozumieć i dać mu jak najwięcej empatii. Czyli kiedy dziecko do nas przyjdzie, to przyjąć wszystko to, co dziecko nam mówi, jako pewnik, jako prawdę i przyjąć tą jego wersję wydarzeń po prostu z otwartymi dłońmi, z otwartym sercem. Kiedy dziecko zostanie wysłuchane, kiedy dziecko zostanie zrozumiane, napełnione empatią, jego emocje, które towarzyszyły właśnie temu wydarzeniu, opadną i będzie ono w stanie pomyśleć o swoim zachowaniu być może, o tym, jaka była sytuacja, o tym, jak ją rozwiązać i włącza się kreatywne myślenie. I tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ono będzie czuło, że ono ma przy sobie sojusznika. Tylko i wyłącznie wtedy ono jest w stanie kreatywnie myśleć, bo kiedy coś się wydarzyło i jeszcze nasze emocje nie pozwalają temu dziecku kreatywnie myśleć, to ono w życiu nie zastanowi się nad swoim być może złym zachowaniem, nie zastanowi się nad rozwiązaniem tego problemu, nie będzie w stanie, ono po prostu Jeżeli nie, nie dostanie tej empatii, jeżeli zostanie obarczone jeszcze dodatkowo poczuciem winy, to będzie rodzić się w nim frustracja, złość, chęć zemsty i do niczego to nie doprowadzi. Więc y, warto to dziecko po prostu objąć tą empatią, zrozumieć i nie obwiniać. I dopiero w kolejnym kroku można pomóc dziecku szukać rozwiązań, ale nie podsuwać mu gotowych rozwiązań, tylko kreatywnie razem z dzieckiem zastanowić się, jak można rozwiązać tę sytuację. Czyli nie szukać winnych, szukać rozwiązań. I kiedy dziecko pobudzimy do szukania kreatywnie rozwiązań, ono będzie czuło się kompetentne, że ono jest w stanie samo rozwiązać ten problem. I kiedy dziecko będzie potrzebowało tej pomocy, ono będzie nam ufało, że my nie wkroczymy w jego teren, na jego autonomię i nie załatwimy sprawy za niego, tylko ono będzie czuło, że jesteśmy dla niego wsparciem, jesteśmy blisko i w każdej chwili, jeżeli sobie nie będzie radziło, to będzie nam ufało i przyjdzie do nas, poprosi o to wsparcie. Nie mamy się martwić, bo jeżeli ufamy dziecku i jeżeli dziecko ufa nam, to ono, nie mając już pomysłu na rozwiązanie problemu, ono przyjdzie po wsparcie i wtedy znowu nie dajemy mu gotowego rozwiązania, tylko dajemy mu wędkę, którą ono może znowu kreatywnie poszukać, jeżeli jedno rozwiązanie nie zadziałało, jeżeli coś nie wyszło, to może kolejny raz szukać rozwiązań, nie poddając się, tak, że jeżeli teraz to rozwiązanie nie zadziałało, to następne możemy wymyśleć razem i ono z pewnością poprosi o to wsparcie. I kiedy ono się napełni tą empatią, to będzie w stanie dać empatię drugiemu człowiekowi, drugiej stronie na przykład konfliktu i będzie w stanie przeprosić, będzie czuło taką chęć, żeby przeprosić tą drugą stronę. Bo jeżeli nie będzie wysłuchany, nie będzie zrozumiany, nie będzie w nim empatii i nie będzie chęci do tego, aby tą empatię dawać. Ono musi na, najpierw ją dostać, aby ją dać drugiemu człowiekowi. Jakby zmuszanie dziecka też do przepraszania drugiej strony też rodzi w dziecku frustrację, złość i taką chęć też zemsty. I dlatego warto się zastanowić, po co każemy dziecku przepraszać Warto, aby dziecko samo rozumiało, że ono chce przeprosić, a nie, że musi, żeby ono miało wybór, że to jest jego wybór i dopiero wtedy, jak ono zostanie zrozumiane, ono będzie w stanie zrozumieć drugą osobę. Na dzisiaj to wszystko. Ja przypominam Tobie, że Ty też możesz być spokojnym rodzicem, możesz zawalczyć o swój spokój, nawiązując właśnie bliską relację ze swoim dzieckiem, odbudowując to zaufanie. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz wsparcia w tym temacie, to ja zapraszam Cię na konsultację wstępną. Za dzisiaj bardzo Ci dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!